E, Czy już niedługo możemy się spodziewać tutaj na leszczyńskiej skateplazie euro- europejskiej czołówki?
E, tak jak co roku na szóstą edycję Concrete Slabs Contest zawodów, które są największymi zawodami stricte B M X-owymi w Polsce. E, przyjedzie europejska czołówka rowerzystów, e, cała czołówka Polski, e, zawodnicy właśnie z zagranicy. Na razie mamy potwierdzonych już na ten moment, tydzień przed zawodami, e, sześćdziesięciu zawodników e, z pięciu krajów, także szykuje się, szykuje się naprawdę konkretne widowisko.
A w jakich konkurencjach będą rywalizować?
E, mamy pięć konkurencji, różnych konkurencji. Przede wszystkim tak, GoPro Junior, czyli osoby do szesnastego roku życia rocznikowo. E, to są rajderzy początkujący, którzy zaczynają przygodę ze sportem, e, czyli B M X-em. E, mamy kategorię C S C R Street, e, czyli, e, zawody streetowe dla tych rowerzystów, którzy ślizgają się po murkach, rurkach, mają te charakterystyczne poręcze przy kołach. E, Nowa Clinic Park, czyli, e, zawody tutaj na tej misce, przy której rozmawiamy, wysokie ewolucje, e, backflipy, salta, obroty, bardzo widowiskowe sztuczki. E, Automatic Crashes, czyli popularny zbijak, zawodnicy będą się zbijać, dosłownie, e, uderzać rower o rower, e, na środku płyty skate plazy. Oraz kategoria Red Bull Best Trick, czyli, e, zawodnicy będą zmagać się o, o tysiąc złotych w gotówce na najlepszy trik. Przez dwadzieścia minut będą, e, po prostu wchodzić na wyżyny swoich możliwości.
A właśnie jakie nagrody są do zdobycia ogólnie w konkursach?
E, W puli nagród mamy ponad dziesięć tysięcy złotych, z czego pięć tysięcy złotych to jest czysta gotówka w polskich złotych, a resztę to nagrody rzeczowe typu kamerka GoPro Hero siedem Black, e, i naprawdę bardzo fajne rzeczy, e, ubrania marki C S C R, e, części rowerowe od A W B M X, także naprawdę sporo się tego nazbierało.
Są to zawody stricte profesjonalne?
E, myślę, że tak. To są zawody mm, z profesjonalną organizacją, ale nie tylko dla samych profesjonalistów, ponieważ są też, tak jak mówiłem, e, zawody, e, zawodnicy z GoPro, e, Juniora, którzy zaczynają swoją przygodę z B M X-em i oni są bardziej amatorami, a nie profesjonalistami.
Mhm. E, Czy macie jakieś wsparcie przy organizacji?
E, Przy organizacji mamy wsparcie, e, miasta Leszna. Z otwartego konkursu ofert dostaliśmy z dotacji dziesięć tysięcy złotych. Jeśli chodzi o wsparcie, e, w ludziach, organizuje to klub sportowy Concrete Slabs Contest, czyli wszyscy jego członkowie i osoby zainteresowane tematem.